Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, z którymi wiążą się pewne hasła językowe. Zacznijmy od Wigilii.
Tu muszę zacząć od pewnego uogólnienia. Koniec roku to jest zjawisko stare. Już poganie zauważyli, że w pewnym momencie noc się strasznie wydłuża, dzień się strasznie skraca i trzeba gdzieś stworzyć granice między latami. Różne cywilizacje doszły do tego, że akurat na przełomie grudnia i stycznia następuje zjawisko końca starego roku i początku nowego roku. Chrześcijanie za Żydami idąc prowadzili święto Bożego Narodzenia. I Wigilia wiąże się z oczekiwaniem na przyjście Mesjasza. To jest po prostu okres czuwania. Mamy to w różnych słowach polskich również. Polskie słowo inwigilacja, to znaczy czuwanie, czujność.
Wigilia słowo przywędrowało z Rzymu, podobnie jak kolenda.
Kolenda to jest rzecz znacznie starsza niż chrześcijaństwo. Kolenda to jest słowo związane ściśle etymologicznie ze słowem kalendarz. Słowo łacińskie kalinda weszło do języka prasłowiańskiego. Wiązało się z miarą czasu. Dziś wszyscy Słowianie zachowują to określenie jako pieśń obyczajowa związana, no ogólnie rzecz biorąc, z końcem roku.
W powszechnym użyciu są również życzenia do siego roku. Nie wszyscy wiedzą, że te życzenia są bardzo stare i łączą się z historią języka.
Rzecz polega przede wszystkim na ortografii. Dla dzisiejszego Polaka siego nic nie znaczy i dziwi go zawsze ortografia do, potem przerwa, siego roku. Nie pamiętamy, że jeszcze, no nie tak dawno, no ale tak dla językoznawcy nie tak dawno, jeszcze paręset lat temu, si znaczyło ten tutaj, do siego roku, do roku, który właśnie nadchodzi. I to si, czy rosyjskie dzisiejsze na przykład siej, to się trzyma w różnych tam formach w językach słowiańskich. I na przykład Rosjanie dzisiaj mówią siewodnia, siej dzień, siewło dnia i siewodnia w znaczeniu dzisiaj. Akurat to si zachowało się tylko w tym jednym wyrażeniu.
Spotkałam się również z takimi życzeniami z Nowym Rokiem, wszystkiego najlepszego. Czy jest to forma poprawna?
To troszeczkę trąci rusycyzmem. Rosjanie mówią z Nowym Godem. Myślę, że po polsku lepiej, ostrożniej byłoby powiedzieć przy okazji Nowego Roku.
Dawniej Polacy używali określenia gody. Gody oznaczały ostatnie dni starego roku i pierwsze dni nowego roku.
Słowo god, czy rdzeń god, Ma w słowiańszczyźnie bardzo bogatą i przeszłość, i teraźniejszość. God w różnych językach słowiańskich, mógłbym zaryzykować we wszystkich, jest jakąś miarą czasu. A więc rosyjskim god, w językach południowosłowiańskich godina, gody ma też znaczenie święta niezwykłego, święta, które rzadko się zdarza, święta, które się specjalnie świętuje. A w językach zachodniosłowiańskich, między innymi w polskim, ten rdzeń god znajdziemy potem w godzina. To znaczy w określeniu znacznie mniejszej jednostki czasu, ale ta istota sprawy pozostaje ta sama.
Mówimy wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Czy istnieją jakieś zasady składania życzeń?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć nic nowego ani oryginalnego. Mogę tylko poradzić, żeby w miarę możności trzymać się tradycji, ale niezbyt ściśle, ale z kolei, żeby nie popadać w ekstrawagancję. Tyle tylko mogę poradzić. Więc